Ja unikam y, pewnych źródeł informacji. Między innymi dlatego, że łączę jakoś te źródła z tą starożytną ideą zła i z propozycją, żeby unikać zła za wszelką cenę. No chyba że trzeba stanąć w twojej obronie. Mm, unikam niektórych mainstreamowych źródeł informacji. Na przykład e, zaskakujące dla mnie w pewnym momencie mojego życia było, jak dostrzegłem brak wartości informowania o wypadkach. Chodzi mi o serwisy informacyjne. Serwisy informacyjne od czasu do czasu informują o wypadkach. Czasami te wypadki są na wielką skalę i wtedy okej, może informowanie o olbrzymiej tragedii jest zasadne, ale czasami informują o wypadkach na małą skalę. Ja zacząłem się zastanawiać, jaka jest wartość tego typu informacjach. Z grubsza według mnie to jest informacja o tym, że wydarzyło się coś strasznego. I jaką wartość ma wyciągnąć z tego odbiorca takiej informacji? Widzicie jakąś wartość w tego typu informacjach? Możemy użyć konkretniejszego przykładu. Wypadki drogowe, wypadki samochodowe. Po co serwisy informacyjne informują o wypadkach samochodowych? Jaka wartość w tym jest?
Dla mnie osobiście sam za bardzo, podobnie jak ty, nie śledzę też mainstreamowych medii i raczej unikam takich newsów z tej skali pudełkowych, bym je nazwał. Dla mnie wartość tego, że dany wypadek samochodowy się zdarzył, wydaje mi się, że w ludzkości może się wywodzić z albo czystej takiej ciekawości, albo z tego, że jednak lubimy ten przekąs zła w naszym umyśle. Lubimy trochę zatruć nasz umysł tym złem. To jest też swego rodzaju karmienie go.
Qstom, co myślisz na ten temat?
Tak, ja też widzę wartość bardzo znikomą. Powiedzmy, że jest tam z dwa procent wartości, a reszta to, to, to znikoma z tego wartość. To najbardziej pewnie po prostu służy jako pożywka po prostu dla mediów, takie łatwe, łatwe pieniądze i żerowanie po prostu pewnie na takim naturalnej potrzebie naszego umysłu do jakiejś sensac- sensacyjności, jakichś przykrych zdarzeń. No nie jestem absolutnie targetem i nie szukam, nie szukam takich informacji kompletnie.
Dostrzeżenie, jak dla mnie, braku wartości w tego typu informacjach było moim pierwszym krokiem oddalania się od serwisów informacyjnych czy mainstreamowych mediów. W miarę czasu dostrzegałem kolejne słabości mainstreamu, a wreszcie w dużej mierze zrezygnowałem z niego. Odwiedzam serwisy informacyjne właściwie chyba wtedy, kiedy potrzebuję jakiegoś kopa emocjonalnego, jakiejś mniejszej czy większej dramy. Nawiązując do tego, co ty sobie powiedziałeś i częściowo też ty, Qstom, że tego typu newsy, na przykład o wypadkach, to jest zaspokojenie pewnej potrzeby, która tkwi w człowieku. Ja bym zaproponował użycie tezy Nietzsche dla tego przypadku. Według tezy Nietzsche to w człowieku tkwi pierwotne zwierzę, a poprzez to w człowieku tkwi okrucieństwo, okrucieństwo tego pierwotnego zwierzęcia. I to okrucieństwo chce być karmione. I poprzez takie informacje, według mnie, karmimy okrucieństwo pierwotnego zwierzęcia, które tkwi w nas. Nietzsche proponuje jeszcze odważniejszą tezę. Według niego kultura wysoka jest karmieniem tego pierwotnego zwierzęcia i jego okrucieństwa. I jak rozumiem, wysnuwa ten wniosek na podstawie tego, że lubimy tragedię, jeżeli chodzi o sztukę. I wychodząc od tragedii, w których dzieje się jakaś krzywda. Powiedzmy, sztuka teatralna, która jest tragedią, przedstawia jakąś krzywdę, używa pewnych środków, taka sztuka, żeby wywołać w nas pewną reakcję, pewnego typu reakcję. I można by się zastanowić, idąc śladami Nietzsche, na ile w różnych gałęziach sztuki chodzi właśnie o wywołanie tego typu emocji. Przykładowo zastanawiam się, na ile muzyka klasyczna próbowała, może nadal próbuje wywołać taką samą reakcję w słuchaczach, jak sztuka teatralna. Co myślicie? Przedstawiłem tezy. Jedna teza jest taka, że informacje o wypadkach to jest karmienie okrucieństwa, które tkwi w człowieku. Druga teza jest taka, że kultura wysoka jest tym samym. To znaczy sztuka wysoka jest również karmieniem okrucieństwa. I ta druga teza, no trudniej ją obronić, ale co myślicie o tej pierwszej tezie?
No właśnie, ja tak chciałem się odnieść do tej drugiej głównie, ona, bo ona mnie trochę zdziwiła. Faktycznie trochę trudno ją obronić. Nie, na pewno nie jestem jakimś ekspertem z kultury wysokiej w, w czasach Nietzschego. Może faktycznie tak, aż tak mieli mały przekrój różnych emocji w kulturze wysokiej, ale nawet powiedzmy sobie, pomyślałem o Don Kichot, którego czytałem z tysiąc pięćsetnego roku książka. No i to jest w sumie, to chyba traktujemy to jako kulturę wysoką, chyba Nietzsche też powinien i to nie jest tragedia, jeśli nie wejdziemy dopiero na jakieś tam ostateczne już segmenty tej książki, ale raczej jest to w dużej mierze komedia absurdalna i nie karmi według mnie jakichś takich potrzeby tragedii. Ten, ten, ten przykład, a pewnie takich przykładów będzie dużo, dużo więcej, a w naszych czasach to już w ogóle masa, bo aktualnie sztuka się dzieli na wszystkie możliwe kategorie. Mamy sztukę wysoką w komedii, we wszystkim, w horrorach, w grach wideo, w muzyce, muzyce prostej, muzyce skomplikowanej i tak dalej. Do pierwszego może się odniosę za chwilę.
To z mojej perspektywy istota ludzka nie jest idealna, to jest pewne, ze względu właśnie na takie czynniki.
Zgadzam się z tym stwierdzeniem czego, że każdy ma w sobie ten zwierzęcy czynnik. Czy bardziej, czy mniej to na przestrzeni czasu było ukrywane, to jest jednak, uważam, część ludzkiej natury, której nie da się wyplenić. W kulturze wysokiej uważam, że nawet w tym Don Kichocie też była w jakiś sposób karmiona. Może wstępne założenie było komedyjne, ale wydaje mi się, że nie jestem też jakimś ekspertem do spraw sztuki w tamtych czasach, ale raczej mogło wywołać w ludziach efekt tego, że dąży to do jakiejś tragedii. Mimo wszystko i tak koniec musiał być tragiczny. Gladiatorzy na arenie czy w inny sposób to jak najbardziej zaspokaja tę, tę mroczną stronę człowieka. Nie musi to być zabójstwo innego człowieka, może być to cokolwiek.
Ja się zgadzam z Essovym, że w kulturze tak ogólnie, nieważne czy w kulturze wysokiej, czy niskiej, pojawiają się elementy, które pasowałyby na pokarm dla okrutnego wewnętrznego zwierzęcia. Można by jeszcze wziąć pod uwagę taki namysł, czy komedia to jest kultura wysoka. Jakbyśmy użyli starożytnego poglądu na ten temat, to tragedia stoi wyżej niż komedia. Czyli tragedia to jest kultura wysoka, a komedia to jest kultura niska. Ale o tym szczegóły tego starożytnego podejścia do kultury to bym przedstawił innym razem. Jeszcze Qstom, jakbyś mógł odnieść się do tej pierwszej tezy, którą postawiłem, dotyczącej tego, że w człowieku tkwi okrutne zwierzę, które może być karmione negatywnymi newsami typu informacje o wypadkach drogowych.
No, myślę, że się po prostu zgodzę. No, sam na pewno jestem przykładem, dając te przykłady wcześniej tych, tego hate watchingu, czyli jakoś tam ciągnie do, do tych, tego typu negatywnych treści w moim, moim przypadku. Mimo tego, że nie jestem targetem jakichś tam gazet z newsami o tragediach, to znajduję jakieś swoje ujście i potrzebę tych tragedii. Można pewnie jakoś odważnie stwierdzić, że pewnie wszyscy mamy jakieś takie swoje ujście właśnie w kierunku tej tragedii.